W poprzednim odcinku idziemy do woja Stefana. Wojaszek sporo naciokał kasy na sprowadzaniu Volkswagenów z Niemiec i teraz ma taką wyjebaną chatę na przedmieściach. Wojcio Stefan wisi mi dwa piwa, więc może pomoże nam zaciokać Saurona. Wisisz mi dwa piwa, w zamian pomożesz nam zaciokać Saurona. Wysłałem kilku pajaców, ale wątpię, żeby te debile go znaleźli. Sauron, przecie to spoko koleś. Koledzy, a właściwie to gdzie ten Sauron mieszka? Nie no, znowu nas w choja zrobili. Zajebiście, idziemy i nawet nie znamy adresu kolesia, którego mamy zabić. No ładnie, ale przynajmniej była zajebista imprezka z tymi trollami. Ta a 5 złotych mi gnoje zajebali. Zatkało kakao, Sauron to spoko koleś i nie pozwolę wam go obić. No to może teraz pogramy w bierki. Nie no Gandalf, ty to po prostu jesteś genialny. Po co szedłeś do tego starego żola Stefana? Dobrze wiesz, że niedawno ociekł z zakładu psychiatrycznego w świecie. Teraz wygadał wszystko Sauronowi i Sauron z kolegami rozkorwi całą naszą wiochę. No to koledzy, możemy pożegnać się z dopą. Będą nas zabijać, gwałcić lub co gorsza każą oglądać Power Rangers. No i co ty na to, Gandalf? Przynajmniej będą gwałcić. No racja, zawsze to jakiś plus. No ale będziemy chyba musieli zrobić wojnę. Zbierzemy całą wiochę na Saurona. Weźmiemy kosy i widły. Potrzeba będzie od 200 do 300 chłopa. A właśnie sobie przypominałem, że mam sprawę do załatwienia, no to spadam. Gdzie ci tak śpieszno, Gandalf? Idziesz z nami, Cfelo? Dobra, zbieramy armię na Saurona. Szybko, szybko idziemy do sołtysa po uzbrojenie. Zamknij mordę, Legolasie, bo nas orki wyhaczą i każą grać w warcaby. Nie no Gimli, teraz musisz srać, a skąd weźmiesz papier toaletowy? Wytrę brodą, zresztą zawsze tak robię. A myślisz, że czemu jest taka brązowa? Frodo przyjacielu, załatwisz mi papier toaletowy? Bo wydaje mi się, że zanim dojdziemy do sołtysa, zasram cały las. Po co żem jadł te kiszone ogórki od Gandalfa? Aż boję się pomyśleć, gdzie te ogórki kisił. Ta menda zawsze mnie stroje. O korde, znowu gówno wyłazi. Jak nie orok to sraczka. Oj, chyba pościłem bąka, żyjesz jeszcze, Frodo? W ogóle to ten sołtys to korwiszon jakich mało, kradnie nam świniaki. O, serdecznie witam pana sołtysa, jak tam boraki? Ho, przybywamy w pokoju. Co to tak śmierdzi gównem? Nieco tylko kto bęcwale. Więc czemu trojecie mi dopę po nocach? Potrzebujemy sprzęt na Saurona. Będzie wojna. Chym pomyślę. To pomyśl, Cfelo. Mam w stodole te 55 z II wojny światowej. Oddam wam za dwa świniaki. Dobra, może być. Ten sołtys to niezły borak, kupiliśmy czołg za dwa świniaki, a sprzedamy za 2 miliony jakiemuś kolekcjonerowi. No a te zbroje z 1410 roku kupiliśmy za pół litra. Nie no, interesy z tym kolesiem to czysta przyjemność. Jak myślisz, ile za to dostaniemy na Allegro? Kupiliśmy to za kilo ziemniaków.
Na moje 10 patyków widać, że to tytan. W średniowieczu nie było tytanu, krzyżacy zawsze mieli technologię. Ty jebany Volksdeutscho. Nie no beski to co to ma być, Saurona to ja zabiję śmiechem jak mnie zobaczy. Z tym to ja mogę iść na paradę gejów. Legolasie pomóż mi krowy doić. Już idę mamo. Gdzie ten koń ma sprzęgło? A to jest sprzęgło. Aragornie mój kochany, gdzie ty jesteś? Żegnaj Basia ogol wąsy, ale fajna z ciebie dopa, co ty do mnie mówisz, nie słyszę cię, ale też cię kocham. Ha, trafiłem, pozostało tylko 199. No Legolasie wydoiłeś tą krowę, musiałem doić do rana, ale już mogę walczyć, hopla, no to jazda, wciśniemy im ryje w dopy, że mnie będą musieli jeść, odegramy się za 39. Mietek weź tego brodacza, patrz jaki ma krzywy ryj, nie no za to ty jesteś piękny. Jestem ciekaw co na to animalsi, to jest wiocha, to nie ma animalsów, prędzej sataniści. No kici kici, chodź do pana, mam dla ciebie siekierkę. Nie no co ty robisz, a chciałem go odamowić. A masz ty gnoju. Ała, to żeś mnie odopił, oj przepraszam. A ty to czego, daj na wodkę, wypierdalaj pijako walić i z gęby starymi pierogami. Chyba zgubiłem okulary. Dzień dobry, jak mija dzionek? Dobrze, bo mi wyśmienicie pan coś nie w humorze. Kurwa, czemu akurat ty? Pomogę panu ten zły dzień zakończyć. Tydzień później. Nie no zajebiście.
Orzesz ty, od internetu ci orwę. No siema, widzę, że impra jeszcze się nie skończyła. Hopsa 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 lala, twoi stary to twoja stara. Frodo, daj kamienia. Hahaha, jestem hardcorem. Ty pojebany człowieko, hardcorem to ty możesz być w psychiatryko, możesz mi skoczyć. No ej, gdzie ja teraz znajdę części zamienne do tego grata? No to się ostro wkorwiłem, masz przejebane kolego, a tak przy okazji jak się nazywasz? Basia, Basia, dopczyłem taką niedawno. Hahaha, ale masz strita w oczach. Hahaha, ciota mój stary wali lepiej, trzeba było nie chlać. Zostaw mnie ty poszkoryju zasrany. Sugerujesz, że jestem alkoholikiem? Nie piję już od 5 dni i chodzę do klubu a moja dopa ty korwiszonie. Haha, to ja Basia, to właśnie mnie dopczyłeś jakiś czas temu i nawet nie zapłaciłeś. Ty mi choja w ryj włożyłeś, to teraz ja ci wepchnę w ryj tego miecza. No proszę, jaki recykling, samozgniatająca się poszka. Na drugi dzień. No ładnie kobita zaciokała Saurona, niezłe z nas cioty, dobra nie pierdol. No coż, Sauron poszedł do piachu, więc idziemy się schlać, a tak przy okazji kto mi zajebał mojego ulubionego misiaka. Zestaw trzech kaset Władca Pierścieni ekipa na Saurona w cenie jednej to niepowtarzalna okazja. Do zestawu dorzucamy pistolet z jedną kolą w Empiko, można wymienić za flaszkę wodki.